Cześć, z tej strony Glizdor kropka p l, witam was w kolejnym odcinku Traincrafta. Świąteczny odcinek, ale niestety nie pojedziemy w zimę. Nie pojedziemy ulepić bałwana, choinki, bo niestety jakoś tak się stało. I pojedziemy budować trasę. Mam tutaj e, przygotowany pociąg na torze. E, tutaj mam do zabrania tory i trochę przedmiotów, które potrzebuję wykorzystać do budowy e, dalszej trasy. E, trasa już się doprowadziłem do, do, ten, do dżungli i trochę już tam zbudowałem, nawet tam dalej, tylko nie mam torów jeszcze postawionych i właśnie to zrobimy, więc pojedziemy. E, jak widzicie, sobie skina zmieniłem. Jeśli by taki, ja, jeśli byście chcieli takiego samego, czyli w te czerwone i tutaj pomponik oczywiście z tyłu zrobiony pas, wszystko jest, to wysyłajcie do mnie na prywatną wiadomość, nawet na YouTubie czy na Facebooku swoje skiny. Ja wam tylko chwila, moment wklejam i podmieniacie w panelu i wszystko już jest ok, gotowe. A więc ja ruszam. Myślę, że pociąg mam dobrze przygotowany. Paliwa też mi starczy. E, starczy, bo to jest w sumie był zatankowany bardzo, bardzo długo. Myślę, że też tory mam ustawione odpowiednio. E, będziemy musieli wycofać do tunelu i w tunelu odbić w lewo. E, czyli o to lewo. I pojedziemy sobie troszeczkę kawał drogi, naprawdę kawał drogi. Znaczy w sumie może nie aż taki kawał, ale, ale trochę będzie. Dobra, ruszamy, nie ma, nie ma na co zwlekać. F P S-y jak się, jak były i się nie zmieniły. Więc no niestety jest jak jest. Myślę, że jak będzie update tej, tej modyfikacji, może wszystko się to zmieni. Tutaj trochę rozjazdów, przejazdów, to wiecie, bo było na, to już było na ostatnim odcinku, czy tam na przedostatnim jeszcze bardziej. I dobra, możemy przyspieszyć. I tutaj zaraz powinniśmy skręcić jeszcze w lewo bardziej, tak jak w tym kierunku jadę. Można podziwiać. Shadery są wyłączone. Dobrze jadę? Dobrze jadę. To na razie jest ok. O, można przyspieszyć, bo tu już nie będzie torów. Na razie zmiennych. Do pięćdziesięciu w tunelu. Nie pamiętam, którym był klakson. Nie, tu jest pod R to.
No nie pamiętam. Shiftem na pewno nie, kontrolem. Nie, nie wiem. Kurde, nie pamiętam. Szkoda. Dobra, przyhamujmy trochę. Zmniejszę prędkość do trzydziestu. Tutaj trochę rozjazdów i właśnie tu zaraz pojedziemy sobie. S-, tutaj zjedziemy z, z, na tor. I dobra, hamujemy. Dobra, wyhamowaliśmy. Tam, e, na, tam na stacji benzyno, znaczy na stacji, e, kolejowej nic nie budowałem jeszcze. Na razie, na razie nie, bo tam już wszystko było mniej więcej gotowe i w tamtą dalszą stronę, co w ostatnim odcinku nagrywałem i budowaliśmy trochę, też nic nie budowałem. Teraz sprawdźmy, czy tam jest odpowiednio tor. Jest odpowiednio, dobra, ruszmy z prędkością tak mniej więcej do dwudziestu. Tutaj zjeżdżamy i chcę tutaj sprawdzić, bo tutaj ostatnio jakiś miałem błąd, pamiętacie, z tymi wagonami, co tu, tylko że jechałem tamten troszeczkę tutaj, o, przede mną tym pasem. I tam coś z tymi wagonami się tutaj stało. Nie wiem, czy to jest ok wszystko. Ok, tu jest ok. Zobaczymy, czy coś się wykrzy... Być może strop jest za nisko, ale nie, nie, jest ok. Świnia to zaraz zginie. One lubią się jakoś przyklejać do tych torów, ja nie wiem. A ona stoi na drugim torze, to... Jeszcze tutaj później będę się coś zbudować. Właśnie nie wiem, zastanawiam się, co, tu, co tam pójdzie. Dobra, można ruszyć trochę szybciej. Do dwudziestu pięciu. A do trzydziestu. Tu zwrotnica była ok. E, tutaj przede mną widzicie taki wystający, tam jest kopalnia. E, tego właśnie jeszcze nie widzieliście, bo to jest nowy budynek. E, właśnie tej zwrotnicy tutaj też nie było wcześniej, właśnie do, doszła. I tu jest wjazd na most. Na screenach można było zobaczyć. Taki sam jak w tunelu zrobiony. I dobra, wjeżdżamy na ten most. Tutaj też ostrożnie nie, nie można grzać. Tak wygląda właśnie ta wioska. Jeszcze nieskończona. Drzewa poprawiłem, wszystkie teraz są wysokie. I teraz tylko będą zawsze wysokie takie drzewa, żeby to klimat dawało o prawdziwych drzew. Mniej więcej. No ale to jest taki pomniej-, pomniejszony świat budowania.
I tu jest właśnie zjazd. I zaraz zobaczyć. To jest właśnie już ten nowy. Cały czas się ciągnie. Trzeba jechać wolno, jeszcze naprawdę jest tutaj niebezpiecznie zrobione wszystko. Tu zaraz przyspieszymy, bo tutaj będzie most długi dosyć. Właśnie też się zastanawiam, czy jeszcze jakoś to nie przebudować, ale zobaczymy, no pomyślimy. Tutaj jest most, którego na razie nie będę budować, bo nie wiem. Znaczy most, no jeszcze nie ma tego mostu, widzicie, był rozjazd i tutaj są dwa tory jeszcze tutaj. A, a tutaj już pod tym torem wiemy, co będzie. E, zrobimy port przeładunkowy. Będą statki podpływać duże. Znaczy jak jakieś, jakieś barki w sensie, bo budujemy w takim starszym, starszym świecie. No i tutaj możemy przyspieszyć spokojnie do sześćdziesięciu nawet, a i siedemdziesięciu, tutaj nawet do osiemdziesięciu będzie można. Jeśli w ogóle tyle się da. Da się. Most jest długi. A nie, nie da się. siedemdziesiąt pojedzie maksymalnie. I w sumie widać już dżunglę i będziemy przyhamowywać za chwilę. Dobra, hamujmy. Bo tu się już kończy. Tutaj już budowałem jeszcze dzisiaj. Hamujmy, hamujmy. Dobra, i to w sumie mogłem tutaj wyhamować, ale dobra, zjedziemy kawałek niżej. Dobra, może stańmy od razu już. Albo jeszcze w sumie trochę podjedziemy. Jak widać, toru nie ma. Dobra, przyhamuj, schamuj. O, tyłowanie włączyło się. Dobra. Nie to. To, to. Wsiądźmy. E, weźmy nasze tutaj produkty, które tutaj mam. E, potrzebować tak, będę długich torów, tych krótkich S-ów. E, M-ki może mi się, mogą mi się przydać i też to, tylko w sumie po co ja tyle biorę? Później wywalę gdzieś czy coś. Tak to będę miał tutaj w zapasie. E, I będziemy w sumie potrzebować jeszcze... Tu jest e, to. Spróbujemy to wykorzystać i to wykorzystać. Mo- może którejś z tych, bo tyle, że teraz chyba tego nie zrobię w sumie.
A, pociąg mi się chyba cofa. Nie, to wagon się rusza. Tak, e, tutaj będę budować trasę dalej prawdopodobnie. I tam jest też dżungla i trochę pustyni, więc fajnie by było by zrobić jakieś wydobywanie piasku. I zapisywanie świata moje. I tak, postawimy tory. Postawimy sobie duże tory. Ładnie tutaj, fajnie to będzie wyglądało, przez tą dżunglę się będzie jechało. Tak. Kurde, całkiem, całkiem fajnie. Jeszcze zarośnięte. I zaraz będzie można to tutaj podjechać pociągiem. Eee, zbudowałem już też mostek. I tutaj zaraz się kończy. O, akurat M K. Dobra. Udało się. No i tutaj tylko przebudowałem tak mniej więcej taki pasek, żeby zobaczyć, gdzie mniej więcej się znajdę. I tam jest całkiem fajny teren. Chociaż będę musiał tutaj trochę góry przykasować. I może zbudujemy tutaj jakąś stację, a może zbudujemy, nie wiem, coś, coś, coś pomyślimy. Dobra, podjedziemy pociągiem. Trochę. A ja w, ja w ogóle chciałbym wam podziękować. Wbiło mi dwa tysiące subskrypcji. Jesteście naprawdę super po prostu, że, no, że jednak coś się dzieje. Ten ponad sześćset tysięcy wyświetleń na samych filmach. I tu jest błąd. Kurde, jeszcze wysiądę i zmienię szybko. Dobra, udało się. Można jechać. Więc naprawdę coś wielkiego. Jeszcze ten konkurs będzie na pewno, tylko to już prawdopodobnie po świętach, bo naprawdę nie, nie miałem czasu. Miałem monitor zepsuty, teraz mam nowy monitor. Teraz e, może będę też nagrywać w odpowiedniej rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. W tej chwili nagrywam w trochę mniejszej, no bo już Minecrafta tak, tak, tak nagrywałem, więc tak zostanę. I tutaj przyhamujemy na moście, bo już się kończy pas. Dobra, można przyhamować. Wow, jeszcze przy, przygrzałem, nie w tą stronę. A dobra, udało się. Dobra. I tutaj trzeba budować. Budować. I tak, to od razu e, drzewko przeszkadza. Nie przeszkadza, więc tutaj można To przeszkadzać będzie. Tylko drzewko trzeba od razu tak zbudować. Ten, ja ogólnie też, to jest taki już naprawdę bardzo, bardzo mało czasu, jutro już są święta właśnie. Chciałbym wam życzyć, no nie wiem, wesołych świąt ogólnie. Nie lubię jakoś za bardzo świąt. Tak obojętnie mi jest w sumie. To takie składanie życzeń i w ogóle wszystko, wszystko, kurde. Wszystko na głowie praktycznie trzeba przygotować tyle tego wszystkiego. Niby. A i tak zlecą, a jeszcze w ogóle teraz to już taka pogoda jest masakryczna. No nie wiem, u was też pewnie pada deszcz. Kurde, chciałem dzisiaj jechać do sklepu. Nawet rowerkiem chciałem się przejechać, bo chciałem napoje przywieźć trochę. Kurde, pada taka pogoda, w ogóle nic się nie chce. Teraz na przykład nie pada, ale naszła taka chmura, że zaraz jak lunie, to tylko będzie lało i lało. Pewnie. Trochę tego gravla, bo tutaj już tak będzie bardziej w ogóle trasa opuszczona. Też pociągi towarowe będą tędy jeździć bardziej. I tutaj... Ho, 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 i tu jest problem. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Musi być tutaj. Więc... Oj, gravel tutaj, tutaj jeszcze jakiś walniemy. O, dobra, i możemy pójść po mój, po moje tory. Potrzebuję tych. Dobra. Dalej. Takie. Tu trzeba przekasowywać i tak, takie w miarę, żeby to zbocze mniej więcej przypominało coś. To też można. Dobra. Jakoś tak w miarę fajnie to wygląda. Dobra, można raz, dwa, trzy. Nie, wiecie co zrobimy? Tu zrobimy trójkę. I tutaj walniemy już. Tylko trzeba gravel trochę tutaj przy, przyrzeźbić. Jak ja to mówię.
E, konkurs nie wiem jeszcze na czym będzie polewa, polegał, no ale to też tak jak powiedziałem właśnie, e, zrobimy go na pewno. Mam, e, mam gry, które są no, mi niepotrzebne, szczerze, dostałem je i wolę wam to przeznaczyć, niż żebym ja grał. Ja i tak mam naprawdę wystarczająco gier. Wystarczy mi to. Może nie jest jakaś taka duża ilość tych gier, ale serio nie potrzebuję. Więc będzie zaraz po świętach na pewno. Dobra, udało się tutaj, tutaj. Dobra, tu jeszcze skasujemy i tu. Dobra. Kolejny podjazd. Tu się zastanawiam, bo to jest dosyć jakoś wysoko, wiem, że... Nie wiem, najpierw będę musiał tutaj odsłonić od tych gałęzi. Oj. Bo nie wiem jak, bo jak się wyrówna tam dalej, to może, to może nie będę jednak. O, co tu? A, dobra. Dobra, tutaj i tak będę te drzewa też muszę pokasować. Dobra, to zrobimy do takiego poziomu. No, zrobimy do takiego poziomu. Tutaj jest nawet bardzo długi odcinek na wyrównanym, więc uhuhu, będzie trzeba wysoko podnieść trochę. Dobra. Trochę więcej grabla może być. Tutaj się nie zmieni. Aha, raz, dwa, o nie, tutaj nawet nie raz. Raz, dwa, trzy, trzy i trzy. Wow, dżungla normalnie zarośnięta. Trzeba odsłonić. Tu musi być przestrzeń. O, niechcący zniszczyłem drzewo. Poprawimy. Oj, nie to. A, jeszcze grabla. Jakoś tak pusto trochę tego. Tutaj przynajmniej rzucę. Dobra, budujemy dalej. Jeśli budujecie jakieś swoje trasy, możecie mi podsyłać, nie wiem, nawet mapy. Może przetestu-, przetestuję, zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. Mi też będzie miło, że jednak trochę więcej ludzi się męczy. Ale nie, może nie tyle męczy, a gra w tą modyfikację, z tą modyfikacją.
Jeden screen widziałem, jak ktoś tam testował. A u mnie w pokoju drugim słychać. Nie wiem, myślę, że tego nie będzie słychać. Kotek lata, tam jest akwarium na oknie i rybki próbuje sobie łowić. Już mi kilka zjadł. A fajny filmik teraz oglądałem na Facebooku właśnie. O, chyba co, znowu coś się stało, chyba znowu rybki zjadł. E, tutaj zaraz to trawą zrobimy później, a, albo w sumie zobaczymy. O kurde, teraz jeszcze trzy potrzebuję podnieść. To dużo trochę. Raz. O, dobra, jedźmy w górę dalej. Kurde, wysoko trzeba. Mogłem to wcześniej trochę po-, pojechać w górę, to nie byłoby tyle poprawiania, ale dobra. No. I tutaj kolejne drzewo skasujemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, i ostatni poziom. Kurde, dojechałem praktycznie do końca. A to ostatni dopiero poziom. Znaczy dopiero, że już w sensie. Dobra. Tu zaraz i tak będzie zjazd jeszcze wyżej. Ale sporo się jednak, kurde, niby tak mało tych pięter, ale kurde, jednak naprawdę dużo idzie. I zaraz będzie można podciągnąć pociąg. To wszystko będę wymieniać. O, tu nawet trawa była. A czemu te tory się takie zrobiły? What? Dobra. Jeszcze raz je postawimy. Trzeba uważać, bo się, się w różny sposób bugują. A, bo to się już wszystko będzie pewnie zamieniało. Dobra, to się niech zamienia. To później to wszystko wyrównamy sobie fajnie jeszcze. To już poza odcinkiem pojedziemy sobie jeszcze dalej z torami.
I tu już wyjechaliśmy właśnie na to, na te góry, bo tu są góry, naprawdę ja przeleciałem tak, tak, tak na oko przeleciałem, po prostu zobaczyć. Dobra, i tutaj też wyrównamy. Kasujemy to. Tu prawdopodobnie będzie w tą stronę zakręt, bo tam jest taki fajniejszy plac. Dobra, jeszcze tutaj. Ja z takim pytaniem jeszcze właśnie, a może ktoś e, bierze udział w Wielko, Wielkiej, Wielkie, Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, ten, a może ktoś w ogóle biegnie e, w tym Warszawie, jeśli ktoś z Warszawy jest, no, no, albo w innym mieście, ten, w tym biegu spolić się cukrzycą, też piszcie. No ja tam właśnie biegnę. E, I tutaj czy mi to starczy? O, patrzcie, nawet, nawet tak można, o. I pięknie tu wjechałem. Tu tego drzewa na pewno nie będzie, bo jest małe, a ja takich małych nie lubię. Zalepimy i patrzcie, no tutaj jest spory, fajny teren. Chyba że przytniemy te góry trochę i coś tutaj zbudujemy. Może, może miasto większe? Ale to nie, od głównej magistrali wolałbym poprowadzić miasto dół. Ale to tym niedługo. Tutaj, tu prawdopodobnie zrobimy z boku. O, ja wiem, tutaj powstanie taka, tutaj w tym miejscu, tak jak macham, powstanie przeładow-, prze-, ten, załadunkowe towary drzewa dżunglowego. Coś, coś fajnego zobaczymy. Pomyślimy, ale może na razie, na razie przestaniemy przy tym. Ja muszę tutaj wszystko doprowadzić. Tutaj poprawić to wszystko. A tego jest naprawdę od groma. E, pozmieniać to wszystko. Ten, e, jeszcze ten most doprowadzić do ładu. Bo to jest, ten most nie jest, nie, nie jest skończony. E, no i tutaj pomyślimy, czy tutaj też prosto nie poprowadzić. Zobaczymy. Lub, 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 lub. Lub tutaj będzie zjazd. Zobaczymy. I no ale to najważniejsze to właśnie ten most skończyć. Skończyć. Wioska mniej więcej już tam gotowa była. Prawie.
Więc tam już w większości wiosce nic nie będę budować. Tyle co było. Tam jeszcze powykańczamy tylko trochę, tam jeziorek zrobimy, może jakieś stawy czy coś w sensie. I to tylko, tylko będzie tyle. No i można podjechać pociągiem. Oj. Tam się zapisuje. Oj, nie, to klikam. Mam automatyczne zapisywanie. Serwer na Bukkicie, bo wczoraj e, nagrywałem dla was i miałem... O kurde, miałem lagi. Wow, wow, wow. Dobra, zdążyłem. Miałem lagi i wywaliło, więc taki zapis właśnie przydał się. To chcę wełnę, bo właśnie zaraz wełna będzie. Sowieczki. O, wyskoczy pewnie. Musimy szybciej jechać. O, przejechałem. Nie, wyskoczyło. Wypadła. Dobra. Fajnie to oddziaływuje nawet te podjazdy. O, hamujemy, hamujemy. Jo, cię kręcę. Dobra. Udało się. Wyłączmy silnik. Wyjdźmy. Stańmy tutaj. Ja się z wami będę żegnał. Dziękuję za wam za oglądanie. Trochę zbudowaliśmy tutaj nowej magistrali. Przede wszystkim wesołych świąt jeszcze raz. No i do zobaczenia. Ja w święta będą, będą odcinki, prawdopodobnie zobaczymy, jak będzie z czasem. Po świętach jedziemy z koksem, trzeba w końcu ruszyć do przodu. Więc, no i myślę, że też ten troszeczkę, bo w tej chwili taka pogoda jest tragiczna. Myślę, że na, przynajmniej na te Sylwestra, żeby dopadało tego śniegu, fajnie by było. E, te święta by naprawdę jakoś w miarę przeleciały. Przeleciały, jakby był ten śnieg. Niestety ponuro. Niemiło. Dlatego może też człowiekowi nic się nie chce. Ja więc w takim razie do zobaczenia. Cześć, na razie, pa.